Cześć, witam Was w 134 dniu. Mamy wtorek, to 30 dzień lipca, godzina 4:36 i 14 stopni w tym momencie. Nie wiem, czy będę musiał zmienić koszulkę, czy nie będzie za zimno, czy nie, ale ja zapraszam Was na śniadanie, więc życzę Wam sobie smacznego. I owsianka zjedzona, ocena 8 na 10. Nie było malin, były borówki, też są dobre, natomiast nie tak dobre jak maliny. A co do wczorajszego treningu, to było dużo progresji. Zanotowałem dużo progresji, zwłaszcza właśnie w powtórzeniach na tym samym kilo obciężarze. Nie wiem, czy to już jest, już czuję ten aspekt jedzenia więcej, czy po prostu miałem taki dzień. Zobaczymy ogólnie cały ten tydzień. A dzisiaj będę robił trening pull, czyli plecy, biceps i głównie pokażę plecy i biceps, bo już na brzuch pokazałem wszystko. A teraz nie przechodzimy do kalendarium, tylko do ciekawostek. Dajcie znać, czy wolicie taki format. Zamiast kalendarium to podam po 5 ciekawostek ze świata, jakie udało mi się znaleźć i pokrótce je opisać. Więc zaczynajmy. Sudan ma więcej piramid niż Egipt. Sudan posiada około 255 piramid, podczas gdy w Egipcie odkryto ich tylko 138. W Mongolii jest najniższa gęstość zaludnienia na świecie. W niektórych regionach tego kraju można przejść dni bez spotkania innej osoby. Najstarsze drewniane koło na świecie ma ponad 5000 lat. Znaleziono je w 2002 roku niedaleko Lublany w Słowenii i datowane jest na okres między 5100 a 5350 lat temu. Najcichszy pokój na świecie znajduje się w siedzibie Microsoftu. Ten pokój zlokalizowany w stanie Waszyngton jest tak cichy, że można w nim usłyszeć bicie własnego serca. W starożytnym Egipcie wszystkie koty były uważane za święte. Zabicie kota mogło skutkować karą śmierci. A dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Sernika oraz Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. Dzisiaj można dwa w jednym połączyć, jeżeli ktoś chce. I gdy formalności mamy ze sobą, możemy przejść do tematu odcinka, jakim jest Intermittent Fasting. Czy jest według mnie przereklamowany, czy nie, czy polecam. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do dalszej części materiału. Ok, więc czym jest IF?
Albo Intermittent Fasting w skrócie, a po polsku przerywany post. Jakbym miał to opisać jednym zdaniem, to jest po prostu czas, który poświęcamy na to, żeby zjeść nasze całe dzienne zapotrzebowanie w danym okresie czasu dnia. Jakie są metody? Jeżeli chodzi o kwestię godzin, to mamy takie trzy najpopularniejsze, można powiedzieć, czyli 16 godzin nic nie jemy, 8 godzin jemy, 18 godzin nic nie jemy, 6 godzin jemy, 14 godzin nic nie jemy, 10 godzin jemy. To są chyba takie najpopularniejsze. Jeszcze są takie skrajne właśnie, typu, że 20 godzin nic nie jemy i tylko w 4 godzinach. Natomiast do tego już trzeba mieć przystosowanie. Jest jeszcze metoda 5-2, czyli 5 dni normalnego jedzenia i 2 dni na redukcji, że tak powiem. Oraz OMAD, czyli One Meal a Day, czyli po prostu mówiąc jeden posiłek, który jest naszym dziennym zapotrzebowaniem, czyli jemy wszystko w jednym momencie praktycznie. To są takie trzy metody. Ta ostatnia jest według mnie najgorsza z tych trzech, ponieważ no później powiem, do czego może prowadzić, natomiast jest najmniej polecana przez dietetyków głównie i oczywiście lekarzy. I oczywiście, gdy wspominałem te normalne jedzenie i takie tam, to rozumiem, ja to cały czas mam na myśli to, że jecie tyle, ile macie zapotrzebowanie kaloryczne. Nie, że jecie wszystko, co chcecie i macie wywalone, tylko musicie i tak jeść wasze zapotrzebowanie kaloryczne, tak samo właśnie przy tych oknach żywieniowych. Nie możecie po prostu tak sobie pomyśleć, no dobra, mam teraz 6 godzin do jedzenia, więc sobie jem cokolwiek, więc Nutella, czekolady i takie tam. Nie, musicie i tak zjeść maksymalnie wasze zapotrzebowanie. Jest po prostu duża szansa, że nie przejecie tego w ciągu tych 6 godzin załóżmy, ale jeżeli i tak przekroczycie też, nie wiem, załóżmy macie 3000 zapotrzebowania, a zjecie 4000 w ciągu tych 6 godzin, to i tak przytyjecie. To jest tak krótka informacja dla tych, co mogą nie wiedzieć. Więc jakie są korzyści z postu przerywanego? Pierwsze, kontrola wagi i utrata tłuszczu. Tak jak wspominałem, redukcja kalorii, jest duża szansa na to, że po prostu w ciągu tych oknach żywieniowych nie zjecie tyle, ile wasz organizm tego potrzebuje. Jeżeli im krótszy ten czas jedzenia, tym jest większa szansa na to, że nie przejecie tego. Natomiast nie może być to tak, że właśnie jak wspominałem, że tylko 2 godziny i tak dzień w dzień, ponieważ mogą prowadzić do negatywnych skutków. No ale jeżeli tak ogólnie mówiąc, takie okno żywieniowe może Wam pomóc w nieliczeniu kalorii i do tego jest duża szansa, że nie przekroczycie dziennego zapotrzebowania kalorycznego. Poprawa metabolizmu. Post może zwiększyć uwalnianie noradrenaliny, przez co przyspiesza spalanie tłuszczu. Autofagia. Proces oczyszczania komórek z uszkodzonych struktur, który jest wzmacniany podczas postu. Może właśnie poprawić Wasze zdrowie metaboliczne. I właśnie zdrowie metaboliczne, czyli obniżenie poziomu insuliny. Post przerwany może właśnie prowadzić do obniżenia Waszego poziomu insuliny i zwiększyć wrażliwość na insulinę, co pomaga kontroli cukru we krwi. Redukcja insulinooporności. Po prostu może zmniejszyć ryzyko cukrzycy typu drugiego. I kolejny punkt, poprawa zdrowia serca.
Czyli redukcja poziomu cholesterolu może obniżyć poziom LDL, czyli tego złego cholesterolu oraz trójglicerydów. IF może też prowadzić do obniżenia poziomu ciśnienia we krwi. Czwarty punkt, zdrowie mózgu. Poprawa funkcji poznawczych. Post może wspierać produkcję neurotroficznego czynnika pochodzenia mózgowego, co jest korzystne dla funkcji mózgu. Badania również sugerują, że taki post może chronić przed chorobami neurodegeneracyjnymi, czyli takimi chorobami jak Alzheimer czy Parkinsona. I piąty punkt, zmniejszenie stanów zapalnych. Post może zmniejszyć poziom markerów zapalnych w organizmie, co jest korzystne dla zdrowia ogólnego. I ostatni punkt, długowieczność. Niektóre badania na zwierzętach wykazały, że intermittent fasting może przedłużać życie i opóźniać procesy starzenia. I według mnie to były takie najbardziej korzystne cechy tego postu przerywanego, takie najbardziej znane, a teraz chciałbym się skupić na tych negatywach i jakichś efektach ubocznych ewentualnych. Pierwsze, trudność w utrzymaniu. Dla wielu osób taki post przerywany właśnie może być za mocno ograniczonym aspektem waszego życia, przez co właśnie będzie trudny w utrzymaniu na dłuższą metę. I tak samo właśnie w socjalnych aspektach, czyli jak się spotykacie ze znajomymi i jesteście przed postem albo już po poście, no to wtedy jesteście, że tak powiem, wykluczeni z takiego aspektu jedzenia z waszymi znajomymi i może wam to utrudnić właśnie funkcjonowanie ze znajomymi i z rodziną. Drugi punkt, ryzyko nadmiernego jedzenia. I tak jak wspominałem już wcześniej, jeżeli im mniej godzin macie na zjedzenie wszystkiego, jest właśnie ryzyko, że przyzwyczaicie się do tego, że macie, załóżmy w 3 godziny chcecie zjeść wszystko, czy tam w 4 godziny i potem, gdy przyzwyczaicie się do tego, możecie właśnie wpaść w te ryzyko nadmiernego jedzenia, że za każdym razem jak zobaczycie jedzenie w przyszłości, od razu będziecie chcieli bardzo dużo zjeść i wasz organizm się do tego przyzwyczai, że będzie chciał jeszcze więcej i jeszcze więcej, przez co nie w 4 godziny, a załóżmy w 8 godzin możecie zjeść dwukrotne wasze zapotrzebowanie kaloryczne. I trzeci punkt, potencjalne problemy zdrowotne. Czyli to tak jak już wspominałem wcześniej, natomiast napomnę, że po prostu może prowadzić do zaburzeń odżywiania, zwłaszcza dla tych osób, które mogą być skłonne ku temu i są podatne na te problemy. Oraz taka dieta też może prowadzić do niedoborów minerałów i jakichś różnych składników odżywczych, ponieważ właśnie tak jak mówiłem, te kilka godzin trudno przejeść wszystko, a jak się trudno przejeść wszystko, to też można zaniedbać dostarczanie różnych składników odżywczych, czy jakichś potrzebnych nam minerałów. I kolejny punkt, wpływ na hormony. I tutaj właśnie chciałbym się skupić na kobietach, ponieważ to one są głównym zagrożeniem tego punktu, więc taki post u niektórych kobiet może wpływać na regularność cyklu menstruacyjnego i właśnie na wasze poziomy hormonów. I właśnie dla kobiet w ciąży nie jest to też zalecane, żeby stosować taki post przerywany, bo w takim okresie potrzebujecie dostarczyć wszystkie minerały, składniki i żeby to było w miarę regularne dostarczanie. I są też takie informacje, że u niektórych osób taki post przerywany może zwiększać poziom kortyzolu. Przez to, że macie długi okres niejedzenia, to wasz poziom kortyzolu może się zwiększyć przez to, że wasz organizm może pomyśleć, że jest w trybie walki, więc musi zwiększać ten poziom kortyzolu. I taki ostatni punkt, zmniejszona wydajność fizyczna. Jasne, jeżeli ktoś ma dobrze przeplanowany ten post przerywany, to może tak zrobić, że na spokojnie zje jakiś tam posiłek albo przed posiłkiem wyruszy na trening, jeżeli dobrze się czuje, jeżeli trenuje na czczo. Wtedy nie ma żadnego problemu, ale jeżeli właśnie ktoś potrzebuje, załóżmy, lekkiego posiłku przed treningiem, no to taki post przerywany, gdzie załóżmy ma 6 godzin jedzenia i musi w tym czasie iść na trening, ale nie idzie na trening na pusty żołądek, no to wtedy już musi kombinować tak, żeby jeszcze po treningu zjeść wszystko i takie tam, więc to jest taka kombinatoryjka, że nie dla każdego może być to skuteczny aspekt waszego życia, jeżeli chodzi o jedzenie. Więc jeżeli ktoś trenuje, no to trzeba kombinować, ale jeżeli nie sprawia to wam waszego problemu, no to nie ma żadnego problemu, żeby trenować i mieć taki post. Więc reasumując, dla kogo taki post nie jest zalecany? Dla kobiet w ciąży, dla ludzi, którzy mają jakieś problemy sercowe, naczyniowe czy jakieś inne schorzenia, dla ludzi z zaburzeniami odżywiania oraz można też powiedzieć, że dla niektórych trenujących, którzy właśnie mają jakiś plan, w którym nie są w stanie takiego postu stosować. Oraz taki właśnie post przerywany może Wam pomóc, jeżeli chodzi o jakieś różne aspekty Waszego życia, na poprawę jakości Waszego życia, ale również należy pamiętać, że post przerywany nie jest bez wad. I pamiętajcie również, że przed takim planowanym postem skonsultować się z dietetykiem oraz lekarzem, czy nie ma żadnych przeciwwskazań. I to wszystko, co chciałem powiedzieć. Dajcie znać, czy materiał się podobał, czy ominąłem coś. Na pewno coś ominąłem, bo za mało czasu mam, żeby to wszystko omówić. Natomiast starałem się te najważniejsze aspekty przynajmniej napomnieć. I oczywiście nie zapominajcie o łapce w górę oraz subskrypcji. A my przechodzimy teraz do waszych komentarzy, więc sekcja komentarzy. Cześć kolego, chyba jesteś właśnie nowym widzem na kanale. Ogólnie moja dieta ma bardzo dużo białka, a co do właśnie twojego komentarza, że nie błonnik, a białko. A czemu wykluczasz? Czemu wykluczasz błonnik? Czemu nie może być tak, że i to, i to? Jest dieta bogata w błonnik i dieta bogata w białko. Moja owsianka jest bogata w białko oraz błonnik. I mam dwa w jednym. Białko ma taki aspekt, że ma wysoki efekt termiczny jedzenia, więc to jest jeszcze na plus, a błonnik ma taką korzyść, że praktycznie nie ma kalorii. Więc można te dwa połączyć w jednym. Ale zgadzam się właśnie, jeżeli chodzi o ten aspekt, że białko też odpowiada za sytość. I tak jak właśnie napomniałeś, ziemniaki są demonizowane jeszcze w niektórych W niektórych okręgach świata, że tylko ma być ryż i jakieś inne źródło węglowodanów, a ziemniaki B. Tak jak wspominałem, ziemniaki są najlepszym według mnie źródłem węglowodanów. Nie tylko według mnie, ale ogólnie jeżeli chodzi o liczby, same mówią za siebie. I też zasugerowałem się Twoim komentarzem co do tematu dzisiejszego odcinka. Wiedziałem, że kiedyś zrobię materiał o postu przerywanym, natomiast Ty po prostu przyspieszyłeś ten proces, żeby stawić to dzisiaj, a nie w przyszłości. I dzięki za komentarz, mam nadzieję, że jeszcze raz wpadniesz i skomentujesz, może ten filmik Ci się spodoba, ewentualnie nie i dasz jakieś i poprawisz mnie w czymś. Dzięki i pozdrawiam. I lecimy dalej. Dzięki Duna za pochwałę pomysłu. Tak właśnie zacząłem myśleć w zeszłym tygodniu, że skoro w niedzielę nie będę trenował, to co ja będę pokazywał w tym czasie, jak jem. I tak właśnie pomyślałem o tym, żeby albo pokazywać dany dzień, jak spędziłem, albo pokazywać sylwetkę. Jako że w niedzielę zazwyczaj odpoczywam, niewiele robię, no to stwierdziłem, że będę pokazywał sylwetkę, chyba że coś wyjątkowego będzie się działo danego dnia, no to wtedy postaram się to nagrać i wam pokazać. I też musicie być świadomi, że przy moim stażu i to, że jestem naturalem, tych efektów nie będzie za bardzo widać. Będę pokazywał sylwetkę, ale możecie jedynie widzieć, że załóżmy więcej tłuszczu może być, jeżeli będę chciał przytyć, a te mięśnie będą trochę zakryte przez ten tłuszcz. Dopiero po tym, jak będę redukował, to będzie bardziej to widać. Natomiast stwierdziłem, że i tak będę pokazywał. Może, nie wiem, z czasem zrobię jakieś porównanie dwumiesięczne czy coś takiego. Dzięki i pozdrawiam. I na koniec mamy hasztagi od Duny i Miłosza. Dzięki jeszcze raz za wsparcie i jeszcze raz Was pozdrawiam. I okej, to były wszystkie komentarze. Trochę długo gadałem, surówka jest długa, natomiast pewnie zobaczycie krótszy ten czas, kiedy wszystko to zmontuję, przez co nie będę miał za bardzo czasu na montaż w domu, ale postaram się jakieś tam aspekty od razu zrobić. I tak jak wspominałem, dajcie znać, czy ten aspekt ciekawostek jest lepszy niż to, co było wcześniej, czyli kalendarium. Będę dalej mówił, jakie są święta danego dnia, natomiast, że wydarzenia z Polski, ze świata często oscylowały wokół wojny i takie tam, to stwierdziłem, że zmienię na ciekawostki. A i zostawcie w komentarzu hashtag, po prostu hashtag ciekawostki, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. Za oknem, o, jest już bezchmurnie, to nawet odsłonię. O, jest lepsze światło. Więc ja życzę Wam miłego dnia i do jutra.